Siemaneczko panowie, 7:20, targowisko miejskie w Elblągu. Rano prawie nie było nikogo, zimno. Coś tam nagramy.
Ale ładny ogień.
Do buraków trzeba ziarek.
Dobra. Co to za weszwac? Samiec, samica?
Samica.
Ile? 2,5 dychy, żółta.
Mamma mia, mamma mia,
Bolka tam był jeden gołąb, czarnodziób.
I kurwa tarło, bo trzeba było klina brać. Co tam, Dareczku? I jutro ja biorę kasę.
Tu jest pan Andrzej.
Pobudka do telewizji.
Żywe, eleganckie. Andrzeju, po ile te białe pocztowe? Stuwa para, panowie, białe pocztowe. Pytaliście się. Sorry, halo panowie, przepraszam bardzo.
Ile kilometrów?
No, żeby jechać do
Sprzedałeś wczoraj tyle, znowu masz tyle?
Bo już reszta, a się to reszta. Wczoraj była taka sieczka sprzedawana.
Prezentować się, pokazywać.
Ale wczoraj był lepszy rynek niż tu, nie? Tam.
Co?
Tam było lepiej, nie?
W ogóle w Pszczywie jest lepiej.
Tutaj to tylko chodzą marudzo. Marudzo, marudzo. Ale zimno, panowie, w rękę.
Kobieta mnie z domu wygoni. Stówę to piątkę i tego. Dołożę, nie? Pana zawsze oglądam. Zawsze pana na YouTube oglądam.
Będziesz miał nagranie.
Pana oglądam ja. Jak pan nagrywa.
A stówę to taka wyjazd.
Oj, winerek ładny.
A tutaj to kurwa.
Nie ma nic ciekawego, panowie.
Ale go sami.
Zawsze filmuje.
Elegancko.
Andrzej filmuje.
6, 6, 6.
Jak tam zdróweczko?
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Bo ja muszę kupić to winerkę.
Nie, tu mamy w Elblągu.
Za co? Za co?
Tam to jest gwarantowane.
Idziemy teraz tu, idziemy tutaj. Pokażemy.
Weź się.
Ale zimno w ręku. Andrzej. Gdzie Bolek? Pije piwo.
Andrzej, aby jajka złożyli, aby nie musi latać. A później wywiozę w namiot, rzucę, kurwa, tam jak tamte nie chciały latać.
Budzimy ją, bo śpi. Zimno to co? Co?
Zmarzła w ciepłym gołębniku.
No tak. Ale ma pióra w łapciach.
Widzę właśnie. No.
Pióra ma w łapciach.
A, przeloty tam.
Jaka cena ich?
Nie wiem, 450, 4,5 stówy.
Nie, nie, nie dałbym. Co? Nie wiem, czy tu byłem, czy nie byłem.
Ale nie, przyjechało.
Trochę jest.
No nie tylko dziadka.
Tu Bolek coś takiego kupił. Widynkę ładną. Pokaż się. 150 zł zapłacił za nią.
A kupione?
Co? A co?
Kupione?
Tak. Rano, proszę pana. Rano kupione. Kupiłeś takiego?
No sam.
Tam jeszcze panowie zobaczymy. Mały rynek. Bardzo mały.
To jest twój przecież. Co się zamienili na tego
Tak.
Ale to co chcesz.
Kiedyś pod Szczecina facet do mnie zadzwonił. Nie wiem skąd się I on mi mówił, że one ładnie latają, ale muszą sami.
Słońce idzie. No to chyba Jacka jest.
Ja, tego chłopie, tam tylko, ale nie, już chuj, to nie do czasu.
Dobra, panowie. 10 minut. Tak wygląda targowisko. Pogoda się robi. Tu to jakieś kury. Pozdrawiamy, coś tam jeszcze u mnie nagramy. Ale jest bardzo zimno. Rano było 6, 5 na minusie. Jest ludzi, mało gołębi. Gołębi bardzo mało. Witamy panowie, jest godzina popołudniowa, jesteśmy u kolegi. Co to jest za miejscowość?
Jegłownik.
Jegłownik. O, tu puszczałem. Tu ma coś takiego, zrobił sobie taki zaciążek.
Gówna pszennic, tam masz taki stanik przebierany.
Sam sobie zrobił. Tam jest korbka, zaraz pokażę. Bolek oczywiście z piwkiem. Jakie piwo reklamujesz?
Dzisiaj perła.
Perła.
Pozdrawiamy.
Sam jak perła jesteś. <laughs> Bolek, perełka. Koleżka ma coś takiego.
Pasiaki, tak, jasne.
Widynki ładne.
Te siebie jak one się nazywają?
Winek wiedeński.
Wiedeńskie, no, no.
Wiedeńskie, tylko to niektóre są takie białe, wiesz? To jak winery, nie?
No są, no.
Z tymi głowami kostkowymi. Gołębniczek sobie postawił.
A ty gonisz to?
Nie.
Teraz nie, zamknąłem, bo mam świeże wpuszczone, wiesz?
Aha.
A murzyny miałeś?
Ale co, ale tak to one się chodzą.
A murzyn, kolego, murzyny miałeś? Nie masz murzynów już?
Miałem, ale nie mam już.
Tu ma coś takiego.
Mam teraz samicę. A widzisz jakie żołobniki?
Tu ma coś takiego. Ładne.
No.
Ta łysa, nie?
A, ale jak chodzi.
Tu coś takiego. Ty, a tutaj ten na środku, co to jest, wentylacja?
Wentylacja.
Nie zacieka?
Nie. Znaczy i tak jeszcze raz muszę papę położyć, wiesz, tego piachu.
Fajne te jaśniaczki.
Ale ładnie mamy.
Tam nie zrobiłem?
No fajnie, przyjemnie.
Tylko muszę tutaj ten zaciąg zrobić.
A to jak to działa?
Zaraz,
Jak to działa? Kurde, to jest zajebiste, nie?
Koszyk.
Nie takie dobre, nie?
Mhm. Na cyk na tego i...
Na linkę, nie? Tu pokażę panowie. Wyjdę.
Tutaj, a tu co to masz?
Widzisz, to
Papuszki czy co?
Tu będą zeberki.
A zeberki.
Będą, jeszcze nie ma, nie?
Tutaj ma kurki, a tutaj zaciąg sobie wchodzi na drabinkę. Sam sobie zrobił, u mnie podejrzał. Zobaczcie, ciach, linka. Jak na statku. Tak to wygląda.
Kółko wyspawaliśmy jak ładnie, nie?
Tak. No ładne, malutkie.
Ta rączka od kątówki, no.
Tak?
<laughs>
Tu mi się to spodobało u kolegi, bo u mnie jest całkiem inaczej, jest na takie metalowe, jak zamarznie, a tu macie jak do mieszkania, zobaczcie. O to chodzi, że nie ucieknie. Zamkniesz szybko za sobą i jest na język. Zaciąg sam zrobił, fajna woliera, tam z przodu jest otwierane, ale to jest teraz bajera, nie? Gołębie sobie chodzą.
Gdzie to kurde, bez zaciągu i ten, bez takiego to nie. A ja to w ogóle poprawię jeszcze, nie? Bo ja to robiłem na szybko.
No, żeby założyło.
Nie, ja to zrobiłem szybko, bo musiałem się wyprowadzać tam z tamtej chałupy, wiesz?
No, tak właśnie bezrobotni żyją, zobaczcie tutaj, o, zobaczcie. Ten pan, no, mało, pracuje gdzieś?
Mało za...
Nie, bezrobotny.
Bezrobotny, jak Andrzej. <laughs> No, a pan Bolek zapieprza i jak, nie? Bolek.
O Jezu, daj spokój.
<laughs> I na kolanach. <laughs> A my bezrobotni. I tak to wygląda. Co tam wam jeszcze nagrać? Gołąbki. On ogólnie gania te gołąbki. Chodzą ci dobrze, nie?
Tak, ganiam je, tylko teraz nie wypuszczę.
Gania, tylko ma tam świeżych parę sztuk. A tu kurki takie zrobił sobie wolierkę.
I
Ty, a tam co? Gdzie to idzie? Tam to?
a tu wychodzą sobie na ten, na zielone.
Do sąsiada, tak? Czy jak?
Tak.
Co? Do sąsiada na zielone. Na marihuanę.
Zobacz, jakie kurki.
Zapalić bucha.
Jakie kurki.
Tu ma coś takiego. Ładne.
Takie ma.
O, Bolek, jeden podobny do ciebie. Ten czarny. Jak i
Ale ładne ma te kurki, ja pierdzielę.
jajko swoje ma.
Jajko swoje, mięso swoje.
Yeah. Ty, a ten czarny co to za gołąb?
Ale jakie karmi?
Kumru.
Kumru?
No.
One tak fajnie ten, nie?
Tak huczą, no.
Huczą, nie?
To mam samca, nie mam samicy. On z pasiaczką w parze jest, wiesz?
Mhm.
Ale pasiaczkę będę musiał zabrać.
Ale kury te normalne takie masz, widzę, że duże, takie eleganckie, duże, dobre jajka noszą. A co to masz skówkę, ona ma pomarańczową, tamta kura?
Założyłem jej skówkę, bo któraś mi dziobie jajka żera, dlatego zaznaczyłem.
Aha, i...
<laughs>
No tak, tak, no do ciebie, no tak
To pójdzie...
Jak będzie
Ty,
to jest.
żarła, to ja ją...
ale kogutów masz parę, że się nie biją, bo jak ja przynosiłem, to się tak lały u mnie te małe, że...
Nie, u mnie się nie biją koguty.
Tu zobaczcie jak ma, o. Ty, to one mają tutaj do chodzenia, nie? Tak, słucham.
Czekaj, czekaj, tu jeszcze patrz.
Co tu jeszcze masz?
Chodź, tutaj.
Tu siedzi kurka na jajkach i tam młodziaki są.
O, tu kurka, a tu młodziaczki, pasiaczki. A jeden ci umarł, zmarł jeden.
Jeden z mas?
Zmarł jeden, ten chyba z obrączką.
Ajo. Obydwa były zabrączką. No na dworzu to wiesz.
Ja, bo zimno jeszcze.
No, ten nie, starszy jest, starszy pałki ma i dlatego.
Aj. Tamten starszy, tak. Tak, ten
Ale dzisiaj było -6, dlatego Bolek.
zmarł.
Zmarł, najedzony, bo zobacz, pa.
No i słabszy ten, tak, ten słabszy.
No. Trudno, bo tak samo.
Trudno. To natura.
Trudno. A tu drzewko tak wsadziłeś?
To bo te zeberki, żeby się sobie siadały.
Ale to było, czy takie?
Nie, kopałem.
A zrobiłeś, żeby tutaj rurę, żeby nie niszczyły.
Nie gniło. A tak to ładnie uschnie i tak wiesz.
No i dobrze. Wczoraj chciałem kupić, widziałeś film mój? Te papugi chciałem kupić, ale dawałem, 500 zł mu dawałem.
Oglądałem to. Tak.
Nie chciał, chciał 700 i kolega w paszach mi powiedział, że one nie są tyle warte. A tu co tu zrobiłeś? Dla papug?
Nie, to później te zeberki będą wchodzić sobie tędy.
No dla tych zeber.
Raz jest wentylacja, drugi raz będą sobie chodzić, wiesz?
Ty już pomysłowo, nie? Jeszcze ich nie ma, a już kolega se zrobił. To jest zajebiste, nie? Widzicie?
Główkę ma, myśli, myśli, myśli widać.
Nie?
Bardzo dobrze.
Nie trzeba sprężyny, tak jak u mnie. Tam sobie wychodzą na trawkę. Dobra, panowie, pozdrawiamy. Coś takiego jeszcze u mnie, coś nagramy. A co, stropian dawałeś i strukturę?
Tutaj styropian, a tam nie.
Tylko strukturę, siatkę i strukturę, nie?
Nie.
Czy baranek tak?
Nie. To jest strukturę tylko. Ale specjalny grunt jest na płytę.
Strukturę, nie? Żeby się przykleiło, nie?
Tak, żeby się przykleiło, nie?
No. No i w miarę ci wyszło elegancko, na niebiesko. Ja muszę mój pomalować.
Ja sobie pomalowałem.
Nie miałem czasu już.
Ale przerobię sobie ten zaciąg na całości.
Nie, ja po co? Czemu? Bo siadają, nie?
Siadają, wkurzają mnie, wiesz?
Siadają, nie? Dlatego ja mam kołowrotki. I nie siadają mi na ranty.
Wkurzają mnie, wiesz?
No.
<laughs>
No bo dobrze mówisz, bo chcesz, żeby zamknąć je, no to one nie siądą, siądą ci tu i się gruchają.
Nie, no muszę je zganiać i mnie wkurzają, nie?
No.
Ale to było robione tak na szybko, żeby zabrać gołębie, to wiesz.
Na szybko. Ja. A tam szły tam, czy nie?
Tak, uciekają jeszcze.
Ile masz gdzieś kilometrów tam, gdzie miałeś?
Kilometr.
Kilometr?
Tamta strona, tak.
Pocztowe tu. Ale ładnie masz, cicho, spokój, nie? Sąsiedzi normalni? No i dobrze. Cicho. Jedziesz tu na rynek? Nie, dzisiaj był. Dzisiaj byliśmy przecież, jo. Nie byłeś, nie?
Nie, nie byłem, bo chory trochę, wiesz. Wczoraj sobie tam byliśmy z kuzynem.
Ja też przyjmiłem się. Dobra, panowie, my sobie jeszcze chwilkę pogadamy, zapalimy po fajeczce. I tak to wygląda. Jeszcze coś tam u mnie dogram. Zaciąg sam sobie zrobił. Powiem ci, ten zaciąg nie jest drogi, tylko materiał jest drogi. Ja u ciebie widzę, że jakie dałeś pręty grube. Człowiek, jakby tak miał kupywać to katastrofa, człowieku, bo to materiał poszedł do góry, nie? Co?
No jest to wszystko, same bramki z klankami, to wszystko, wiesz, kasa, nie?
No tak. Dobra, pozdrawiamy, gołąbki tak wyglądają, pogoda się robi, ale nie jest za ciepło. Pozdro. Później dogramy coś.